Cześć, tu Iga Schongol z telewizji Szancerownia. Ekipa telewizyjna, którą gościliśmy w szkole 4 listopada, nagrywała szkolne jasełka przygotowane przez nauczycieli naszej szkoły, panią Teresę Słomczewską, Renatę Wasilewską, Ewelinę Krawcewicz-Wasiucionek oraz pana Przemysława Maziarza. W przygotowania zaangażowali się również rodzice występujących dzieci oraz absolwenci naszej szkoły. Próby do jasełek trwały od września.
Raz, dwa, raz i Mario, czy ty
Raz, dwa, trzy.
Powolutku.
A uczniowie na scenie mogli zaprezentować swój talent, recytując, śpiewając i tańcząc. Wspaniała dekoracja wykonana przez panią Agatę Marczewską-Dziewulak i Joannę Danilczuk wprowadziły nas w świąteczny nastrój.
Mariu, czy ty wiesz, kim okaże się?
Nagranie trwało wiele godzin, ale mimo zmęczenia organizatorów i młodych aktorów przyniosło przede wszystkim wiele satysfakcji. Efekty wspólnej pracy będziemy mogli obejrzeć w Telewizji Polskiej 22 grudnia.
Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr, że dałaś życie temu?
Boże dzieło, moja Mario, wielkie w swej pięknocie. I choć on największym z największych w swej przyszłości będzie, obok niego w Bożym świecie wiele dzieci siędzie.
A Wam jak podobały się nasze jasełka? Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Mariu, czy ty wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mariu, czy ty wiesz, tej spółki dwie po wodzie będą kroczyć.